Witam serdecznie na kolejnej krótkiej lekcji. Dzisiaj co nieco na temat telefonów. Ktoś mnie zapytał w komentarzu, jak powiedzieć poproś mamę w sensie do telefonu. Jak to ująć? Poproś mamę. No w języku angielskim to będzie powiedziane zupełnie inaczej. Ok, przenieśmy się przed ekran. Ok, moi drodzy, przy okazji stworzyłem wam takie dwa krótkie dialogi, wytłuściłem pewne ciekawe, ważne zwroty. Może na początek taka krótka scenka, dzwonimy na przykład do jakiejś firmy, ktoś odbiera, no to hello i my się ładnie przedstawiamy. No to użyjemy takiej oficjalnej formułki My name is John Smith. Can I speak to the manager? Ok, czy mogę rozmawiać z? Can I speak to? No i uwaga, przykładowo odebrał telefon właśnie menadżer i my powiemy przy telefonie. Więc uwaga, oni mówią speaking, że właśnie mówi w tym momencie. No i how can I help you? W czym mogę pomóc? Kolejna scenka krótka, przykładowo ktoś dzwoni, nie wiem, do mojego taty, no i mówi hi John, a to ja odbieram telefon. No i mówię, że to nie tata, tylko ja. Więc uwaga, wtedy nie będę mówił wiadomo my name is, bo to byłoby bez sensu i zbyt sztucznie. This is Paul. Tak się zastanawiam, co my byśmy powiedzieli w języku polskim. Tutaj Paweł? Coś takiego chyba, nie? Tutaj Paweł. Oh, this is Paul. Tak mówimy. To jest Paweł. O sobie tak mówimy. No i teraz właśnie poproszę tatę. Używamy czasownika get w czasie przyszłym I'll. I'll get my father. Albo him, poproszę go. Poczekaj. Hold on. Piękne łączenie międzywyrazowe. D ucieknie, czyli hold on. Czyli nie oddzielnie hold on, tylko hold on. Dzięki. Trzymajcie się.